Czekaj, potrzymaj, ja sobie tylko tutaj tak zobaczę.
Ja nigdy nie. Zaraz.
Gdzie spadnę?
Bo tam jest taka... No, tam jak wejdziesz, to to taka duża komnata tej jaskini.
Ja tylko tu idę tak.
To nie jest takie małe.
Idę. Jak tu wieje!
No bo to jest duże. Ja ją trzymam, nie upadnie.
Ja się mamy nie słucham. Ja się mamy nie słucham. Mama jest za nudna.
To
Jestem lepszy.
gorzej tu już zejść. Kochani, co się nie robi?
Ja wyświetlę.
Dla wyświetleń.
Ja ją trzymam.
Ale Mariusza jest nie trzyma. Halo!
No to wrócę to tak samo jak weszłem.
Paczki!
No nie.
Jestem!
No.
O! I kolejna grota.
No i on tu się kończy zaraz. On zaraz. I tu jest jeszcze tak jakby stół i tam już jest koniec.
Aha.
A te dwa inne to są takie bardzo wąskie.
O to.
A tu możesz jeszcze wejść? Ja pójdę z Vanessa, żeby się nie stało. Patrz pod nogi, Vanessa, nie? Nie przed siebie, tylko pod nogi. I nad głowę, żeby nie uderzyć głową.
Fajnie.
A i tam jest dalej zejście, ale ja nie mam ciuchów na zmianę.
O, tutaj świeczki, kurczę, zapalają.
No jakbym wiedział, że takie coś.
O. Mam nadzieję, że się coś tu nagrywa.
O, tam już jest ciasno. Tu też, zobacz, patrz to. Taka szczelina, ja to też.
Ty! Nikola! Ale tutaj ludzie świeczki zostawiali.
Ja wiem, ja też to widziałem te świeczki.
Świeczki?
No, tu. Zobacz.
A, o! Ty, a tu może jakieś rytuały były?
I tu.
Nie, chyba raczej tylko nie ludzie.
Nie.
Albo ktoś sobie robił tutaj to, jak to się nazywa?
Ale tu jest jeszcze jeden korytarz, nie? Taka też szczelina. Ja tu wszędzie byłem, w każdej tej szczelinie. Do samego końca doszedłem.
O, jak stalagmit.
No. No widzisz, tu też taka szczelina. Ja lubię takie miejsca, kurde, jak mnie to kręci.
Fajnie.
Fajnie, co?
Ja lubię takie miejsca, ale dopóki nie czuję się trochę klaustrofobicznie. Dopóki jest tak na tak jak tam albo tam, to jest okej. No już, Waneska, zejdziemy, nie bój się.
Dobra, sprzęt chowamy. A po co brać tą kamerę, kurczę?
No.
Plecak weź.
Dawaj, plecak mi. Dobra.
Chodź będziesz, bo Waneska Amelka cię ten. Jezu.
Dobrze, że ja tam nie poszłam.
No, ja to się boję.
Bo ja tam bym tak pyrgła.
Ja też dobrze nie poszłam. Ale Vanessa wszędzie musi wejść.
A i powoli po schodkach.
A ojciec, zaklinujesz się zaraz. I zostaniesz tam.
Ale chyba wejść będzie lepiej tu.
Ojciec. Ojciec, brzuch ciągnij.
Aj, ja.
Nie ma. Jak ten, czy zejść? Nie wiem, coś metalowego. Pokaż.
Co się stało?
Zapomniałem coś do zegaru.
Wow. Ojciec zegarek zepsuł.
Nie, ale się co trzyma.
Coś zepsułeś?
Nie wiem, ja to schowam do kieszeni.
No.
No, bo już ci mu się chciało tam wejść. Kurczę mać.
Schowam to do kieszeni w takim razie.
W końcu komuś się stanie coś.
Jakie piękne wszystkie dupki.
Co?
Jedna niebieska dupka, druga czarna dupka.
Sorry.
<laughs>
To zepsułeś to?
To, stop, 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 pomiędzy.
Zegarek zepsułeś?
Nie, no nie, nie wiem.
<laughs> Nikola.
Nikola się zaklina!
Nikola poszła spać.
Tam trzeba obejść.
To śmiesznie wyglądało!
Nie, bo chodzi o to, że ja nagle nie czułam gruntu.
Nikola zawisła na kamieniu.
Co? Co?
Wiesz, jak to fajnie wygląda, jak dupa zawisła.
No już zeszliśmy. To trzeba uważać, jak chcecie tam se wejść. Bo wejście jest tutaj. Bo nie wiem, czy nagrywałem wam to wejście. A tutaj pociąg jeździ. Taka, nie jakaś ekspresówka, tylko taka międzymiastowa, może tak powiem.
Adaś,
A gdzie wy poszliście?
No to pani nas pokierowała.
A, to tam, no. Chyba to tu. Tak? O, fajnie tam, co? Kurczę. Nikola robi zdjęcie. No szkoda, że pociąg nie jedzie. Fajnie by wyglądało.
Nie, ja lepiej nie.
<laughs> Dobra.
Uwaga, podpiszę
Tak, no to wchodziliśmy.
Aha.
No i kochani, pasek od zegarka się popsuł. Co się nie robi, żeby fajne ujęcia nagrać. Kochani, no kurczę, no ja pstryknąłem wyłącz kamerę, a Nikola się o ten przewróciła.
Specjalnie.
Tak, kolanka całe czarne.
No, jedno.
Aj, aj, aj. Kto by przypuszczał, no. Wyłączam, Nikola. Przewracasz się znowu? <laughs> To jak fajna ściana jest. Mychem porośnięta. Wyprzedzimy panią. Teraz wracamy tą drogą z powrotem.
Ślicznie to wygląda.
Fajnie porośnięte. No takie widoki fajne są. A tutaj można rączki umyć, jak ktoś ma brudne.
No jak ja.
Ja też mam brudne, ale to bardziej by mi się pumeks przydał. No, nawet pawie tu są.
Co to było?
Weź zobacz, zdjęcie śliczne.
O, z liścia. Znaczy z te.
Aha!
Ale kiedyś tak się robi, ale kiedyś tak się
Jezu,
Ja też tak umiem.
robiło.
ja myślałam, że kurde Beluś ten.
O, widzisz? No, z tego się robi fajne. Rzucasz we mnie chusteczkami. Teraz się nagrało. Ona jest brutalna.
O Jezu, oła.
Jakie fajne odgłosy, nie?
No.
Też będziesz?
Też będę. To co?
Przecież to nie będzie gorszy.
No.
<laughs> Oj, Adaś, Adaś. Widać, młody to ćwierka, a stary to już <laughs> pryka.
Trójka.
Tata już zdycha.
O, o, otworzył się.
Takie resztki.
<laughs> <laughs>
Tam się kiedyś grało.
Ćwierkało!
I się kobiety szukało. No i znalazłem na Mazura. 20 lat minęło. Jak jeden sen. A czy to był koszmar? Tego nikt nie wie nadal. Co? To sama przyjemność, jak 20 lat z tą kobitką.
20, 20 będzie. 24.
No.
A nie 20. Gdzie te 4 lata?
Umknęło mi. <laughs> No i kochani, doszliśmy do tego punktu pięknego.
Daj mi wodę.
Tu jest ławeczka.
To tak jest zmęczone? Tylko smarkać.
O. Tylko smarkać. Może Belusiowi dam patyka.
No i piękne góry. Skały znaczy.
Ale gdzie idziemy?
A jak my tam przejdziemy?
Nie ma drogi.
No to właśnie to, że nie ma jak to przejść na tamtą stronę.
Ale to ładne oko.
No już zablokował. Ale widok piękny jest.
No.
Tylko jak to przejść tam?
Ale no gdzie tam przejdziesz? Nie ma jak.
Nie.
Ja nie wiem, czy to by nie trzeba było od tego kanionu wchodzić.
Hmm.
Bo od tego kanionu to widać jest lepsze.
A tu piesek się pluska. Chłodzi.
Poczekaj, on tutaj idzie, a Beluś jest.
Zobaczymy, czy on wyjdzie stąd.
Właśnie nie wiem. Gdzie ten pies w ogóle jest? Tam tutaj właśnie tu jest chyba.
No idź, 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 idź. On tam chyba jest, tam gdzie dziewczyny stoją. O. No tu sesja fotograficzna. Playboy.
Relaksacja.
Barbie i Ken.
A?
Nie, Ken to nie jest.
Amelia, ty nie chcesz?
Nie. A ty wcale nie Barbie.
Co powiesz?
Jedyne co możesz być, to Baba Jaga.
Nic.
Fajnie
I tak sobie spacerujemy. Tak nam mija.
już usiąść na sofie.
Nie.
Nie?
Nie, fajnie tak mija nam sobota, więc ja tam się cieszę. Trochę zmęczeni, <laughs> ale fajnie.
O, Amelia.
Beluś, Beluś, chodź.
Jeszcze teraz zaraz usiądziemy przy samochodzie i pomyślimy co dalej, jakie plany.
Ale za to... Ale za to wieczorem będzie przyjemnie sobie usiąść, odpocząć. A tak w ciągu dnia tak aktywnie, fajnie.
Mhm.
Kto lubi tak aktywnie spędzać czas, to łapka w górę.
No, ciekawe, czy ktoś dociągnie do tego momentu. <laughs> No, i wcale nie było tak źle.
Nie, super.
A, tam.
No, sporo osób tak tutaj spaceruje.
No.
Jakbym nie miała kataru, by było super.
No, męczona jesteś, bo Adam dopiero kupiła Meli na alergię, dzisiaj wzięła. Musi poczekać, aż to wszystko zadziała.
Dupa nic nie działa.
Podziała, bo działa, poczekaj. No wiesz, dupa to nie działa, nie? Bo to na nos działa.
No to niech sobie jedzie. No, a ten bez muszli, nie lubię ich.
Ja też nie. Tu brązowy, tam czarny.
Dobra. Meldujemy się przy samochodzie. O, widzicie, takie właśnie... Taka kolej tu jeździ. Króciutka. A my już jesteśmy na miejscu.
Ja nie wiem, gdzie Belusia dać. Bo już taki patyk wbijesz i go owiniesz.
Nie, no tu jest przecież, tu można uwinąć, a to...
Tak, tylko tutaj widzisz, to te.
No to tu, z tej strony, o.
On nie wszedł w ten.
Nie, nie będzie.
Może picie mu dać jadać.
No.
No nie wiem, gdzie masz plecak.
Tu. Patrzcie, zobaczcie.
A oni najbardziej zarabiają na hotelarni, jak
Belusiowi tego trzeba było.
Aha.
jeżdżą motocykliści.
Ja.
Więc
Jakbyście byli tutaj, to możecie spokojnie iść tutaj do tego hotelu, do tej
Pensja.
się spytać, czy można iść do toalety.
restauracji. Tam jak jest ten daszek, to za daszkiem jest taki ogródek. Tam jest wejście do restauracji. No mówię, widzę. I tam bez problemu. Pani tylko, nawet się nie pytała, tylko zobaczyła moje ręce i od razu tam jest toaleta. <laughs> No ładne, zadbane są, więc.
No, ładne są, wiem.
Co, tak byś mógł leżeć, co?
No, ze mną.
Ja co, mam cię drapać dalej? Co, teraz mnie drap?
Masaż.
I co robimy? Gdzie idziemy dalej?
No tam chyba, tak?
No,
Rozpieszczony pies.
Tam.
A przejdziemy tam?
przeparkowujemy samochód i
Bliżej.
A.
idziemy na ten, idziemy na tę Blue Lagunę.
A autem jedziemy?
No tak, 5 minut jazdy jest.
Wiesz,
Chodzimy.
lepiej przeparkować 5 minut samochodem niż godzinę z buta iść teraz tam, potem tam chodzić z godzinę i godzinę wracać, a tam to
No nie.
No.
może będzie z pół godziny drogi.
No.
Mhm.
Tak jak tu może będzie, jak do tego pierwszego punktu.
Aha, no to dobra, to siadamy.
Dobra, to działamy. O, Beluś pije, niech pije. Kochani, dojechaliśmy 5 minut drogi od tamtego miejsca. Jesteśmy w miastu Eisborn.
Vanessa, chcesz arbuza?
Nawadnia dobrze arbuz.
Tak. Po takiej chodzeniu, nie?
O, Waneska się przebrała. Gabi ma fajnych kolegów.
<laughs>
No, to ja.
Jeszcze Vanessa tu idzie.
Uśmiech. Oczów nie zamykać. Zobaczcie, kochani, jakie piękne widoki. A idziemy już do zamkniętego kamieniołomu, do kopalni odkrywkowej, do punktu widokowego. A tam koniki są, a obok mnie Amelia alergię ma.
To nie śmieszne.
Nie sera to kapusty, od kapusty będziesz tłusty. Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Dam ci sera na pierogi. Nie śmiej się, ja tak robiłam i zawsze, zawsze mi rogi wypuszczą. Zobacz, widzisz, idzie.
On nie żyje.
Ślimak, ślimak.
No bo ślimaki po jakimś czasie i tak wychodzą.
Ciszy. Nieprawda. Ej, czego ty się śmiejesz?
Ślimak nie ma uszu.
Zobacz, wychodzi mu tu. Ślimak, ślimak, pokaż rogi.
Tak? Pa, tu.
Dam ci sera na pierogi, weź. To jest głupie, śmieje się.
Jesteśmy już blisko, wznosimy się, już jesteśmy na wierzchołku. Tam będzie chyba jeszcze w lewo zakręcik i zobaczymy panoramę widokową. Nie wiem, co ja powiedziałem, ale może zrozumieliście.
Moja choinka na święta.
Super, przepiękna.
No, do grudnia urośnie.
Tam też to. Tam musi fajnie wyglądać, bo Mariusz tam pobiegł.
O. Wow. Co, Belo? Co, Beluś? No, chodź tu. Chodź tutaj, Beluś. Chodź. Chodź, chodź, majster. Nie ma to jak faceci się razem trzymamy, co? Patrzy, gdzie pani, tak? Gdzie on będzie po kamieniach tymi łapkami chodził.
To jest ten kanion.
No, ładnie.
A laguna jest tam za rogiem, nie widać jej, bo ona jest tam schowana. Tam dalej w prawo jest laguna.
No, ładnie.
Te kamienie tak równo poustawiane, nie?
Wiecie, co mi to przypomina? Wall-E. <laughs> Jak on budował te.
Nie, to jest specjalnie, żeby ci nie spadli.
Ta, nie, znaczy nie, nie zawaliło się.
No.
Ale te podłoże jakie równiutkie.
No.
Wanna wake up in the morning with someone new. I wanna do the things they say we shouldn't do.
I wanna wake up in the morning with someone new. Live life like it's a prison, break the rules. I wanna wake up in the morning.
My zeszliśmy już z tej panoramy i udajemy się do błękitnego jeziorka, które zostało po tej kopalni zalane i dlatego jest taki błękitny kolor.
Ale jak w rzeczywistości jest, to zobaczymy.
No, to jest jakieś 10 minut, 15.
Wiesz, bo to ładnie wygląda z lotu ptaka, ale jak do końca to będzie, nie wiadomo.
Mhm. A jak chcecie iść na ten można taras widokowy, to jest taki w koleś z tą, jak to się nazywa?
Z sikierą.
Nie jest sikierą, to jest kilof chyba. Z takim kilofem i tam trzeba właśnie pójść, a idzie się stamtąd. A jak chcecie iść na to jeziorko, to idziecie tu prosto. Taka wskazówka, a ogólnie wszyscy mają Google Map, to...
26 jest.
Dobra.
Meluś, chodź tutaj.
Chodź, chodź.
A to pieski są tam?
Beluś już siły też nie ma.
No, dzieli się tak cały dzień na dworzu. Jak do auta wsiądzie, to
No, on jutro będzie odsypiał ten dzisiejszy dzień.
jak wszyscy.
No. Kochani, doszliśmy do punktu takiego widokowego. Nad samą wodę się nie dojdzie. Patrz. Fajnie? No. Już nogi też wchodzą ci. O, jak... Zobaczcie, jak przechytrzyło wszystkich. Dobra, bo wiem, że chcecie zobaczyć tą wodę. To macie i podziwiajcie. To są właśnie te koparki 3, te wywrotki 3.
Ale ładna, nie? Jak słoneczko się świeci, to już w ogóle taka niebieska tutaj.
O. Idziemy, wracamy już do samochodu, jak wiecie. Jeszcze tutaj właśnie Gabi konikom robi fotki.
Ona takie ładne jedno niebieskie oko, to inne brązowe.
Jaka kosiarka. Tamten ładny jest brązowy.
Nie, pięknie.
Ale tylko przez okulary. To Bob.
Bob.
No.
A tam druga część idzie ekipy. No, Vanessa konie zobaczyła, już biegnie.
Zobacz, jaki Bob.
W swoim żywiole, nie?
Boba mamy.
To nie jest Bob.
Nie? Byś się wstydził, majtki by mógł ubrać.
Mama, ale mama, koleżanka ma chyba taki wielki, ten brązowy.
A nie tak z gołą dupką, nie? Tak?
Taki podobny ma chyba.
Bo to nie są duże, to są te średnie takie.
Nie, Vanessa? Wstydziłby się, nie majteczek nie ubrał. <laughs> Się Vaneska spojrzała.
Ale skakać to ten koń umie bardzo ładnie. Nie? Będzie go trasowała.
Dobra. To idziemy do samochodu i chyba już wracamy do domu, bo już każdy już ma finito.
No tak, da trawę to nie ugryzie.
Jak słychać, jak żuje, nie? Tylko tego prętu nie dotykaj, Vaneska.
No.
Nie wiesz prawdy? <laughs> Czekaj, mama ci zerwie. O, masz, tak mu daj, Vaneska, zobacz. Tak mu daj. Wiesz co, zęby byś umył, bo masz żółte. <laughs> Ojej.
Dobra, chodźcie.
Jaka głowa, nie?
Chodź, idziemy.
<laughs> Ale ciążenie idzie.
A, moja dupa! No czekajcie, to ała! Ała!
Koniec.
Ej.
Co? Teraz jaskółkę zrób.
Nie.
Vanessa, ty ciebie wyjść się stąd.
No rób to.
Nie tak mocno nie kręćcie.
Oj, Vanessa, ty będziesz...
Ale to tak boli.
No kręć, kręć, kręć.
Zobaczymy, jak długo Vanessa wyciąga.
Nie kręć tak mocno.
Kręć jeszcze, jeszcze, jeszcze.
I?
No jeszcze.
Dasz radę, Waneska?
No jeszcze.
Nie, bo ona już...
Nie no, to jest Waneska, to było wiesz, ona zjadła z bułki to, żeby zaraz nie było tutaj kałuży.
Bo ona zaraz wyleci tam.
Bo nas wszystkich tu obrzyga.
No Mariusz, byś miał ładny zapach.
Nie no.
Już, już wystarczy. Tak? Nikola, pokaż oczy.
Się robi staro.
Wszyscy padnięci siedzimy w samochodziku. Ponapijaliśmy się napojów, płynów.
Dzisiaj 7 km przeszliśmy.
Mhm.
O.
Sporo.
13,5 tysiąca kroków.
Więc z takiego miasteczka jak Iceborne ruszamy do domku.
Panie Gubusiu? Musisz kubko trochę poruszać się.
Mamy godzinkę jazdy niby. 19:43 będziemy u nas, ale po drodze zostawiamy jeszcze Nikolę i Mariusza.
I do Kauflanda jedziemy. Po popcorn.
Tak?
Ale chciałam ogórek.
Ogórek.
Od was.
Bylo!
No to jak? Przecież ja nie będę jeździł w tą we w tą.
A dlaczego ogórek?
Trzeba było wziąć wtedy ogórek, kurczę, i do lodówki to by się
Do robaku.
Do czego?
wrzuciło.
Do robaku.
Dobra, no tam.
Mm.
Dobra, no widzicie, małe niedogadanie.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm